Siemanko, moi mili widzowie, z tej strony to ja WhiteWolf i dzisiaj znowu jesteśmy w Backroomsach. Znowu jesteśmy w Backroomsach, w y, przestrzeni y, backroomsianej. Y, tak, y, robimy sobie nowe zadanka, patrzymy, co my tutaj mamy. Co my mamy tu, co my mamy tu, tu, co my mamy. Ulubiony poziom! Oczywiście, że idziemy tutaj. Co my mamy? Trudność przetrwania cztery. Blood. Ok. Nieważne, nie, nie interesuje mnie zupełnie nic innego. Lecimy na ten poziom! Ja nie sądziłam, że ja tutaj od razu pierwszy poziom, jaki dostanę, to będzie mój ulubiony! Nic nie będę tam robić, nic nie będę tam robić, będę tam siedzieć maksymalną ilość czasu i będę zwiedzać. Chcę, żeby bestia na poziomie piątym mnie dorwała! Bo ja go uwielbiam, ja uwielbiam tą postać, lore tej postaci i ja kocham lore tego całego hotelu. Kocham! Tak samo jak lore bóstw w Backroomsach, ale to o tym planuję odcinek, więc to wam nie będę spoilerować. O poziomie piątym też planuję. Oh my god! No jest ten stolik, matko kochana, jak ja wszędzie, jak ja tęskniłam za widokiem tego hotelu, jak tu jest pięknie! Tu jest tak cudownie! Naprawdę, ja mam wrażenie, że jakbym trafiła do Backroomsów poziomu piątego, to by był dla mnie raj. No kocham, kocham ten poziom, no. Błagam. No kto normalnie nie kocha tego poziomu? Tu jest tak cudownie, no patrzcie, no ten hotel jest cudowny, no. Jakieś obrazy, jakieś, no przecież to jest wszystko. Ja nie mogę. Integracja, nie wiem, co to było, ale to była ładna rzecz. Więc wcisnę przycisk o nazwie dźwignia. Jezus Maria. Się wystraszyłam. Nie! Nie zrobisz mi nic! Rozumiesz? Pobiję cię! Nie! Dlaczego mi to gro zrobiłaś? To był mój ulubiony poziom! O nie. O nie, gro. Jak mi teraz nie dasz, jak mi teraz nie dasz z powrotem tego poziomu, to przysięgam, że cię ugryzę. Ugryzę cię w piętę i w łydkę. Jest, dobra. Jest ten sam. Okej. Dobra. Idziemy tam. Nie, ja chcę tam iść. Ja chcę tam iść. Nie ma innej możliwości. Ja nie chcę. Ja nie chcę nowego zadania. Ja chcę to samo zadanie. Czemu mnie nie chce wpuścić z tego samego zadania? No co jest? Jezu, ja się popłaczę zaraz, no. Uzyskaj wyniki.
Nie. Nie! Macie... Nie! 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 Nowe zadanie. Nie! Nie ma tak... Nie! Ja się nie zgadzam na to! Ja chcę hotel terroru. Innych rzeczy nie przyjmuję po prostu. Mój ulubiony poziom! Boże! Czemu oni mi to zrobili? Przecież to jest chamstwo! Nie interesuje mnie żadna jaskinia. Chcę hotel terroru. Ugryzę w piętę swój komputer zaraz. Nie! Ja nie chcę do lobby. To jest jeszcze znośne. To jest jeszcze znośne. Ja uważam, że to jest jeszcze, jeszcze w miarę. To jest jeszcze w miarę. Ja uważam, że to, to jest jeszcze okej. Ale no ja nie mogę, no na hotel terroru dopiero co we dwadzieścia sekund tam nawet nie byłam. A już mnie wywaliło. Czemu oni mi tak zrobili? Ja myślałam, że ja tam bestię z poziomu piątego zobaczę, a, ta, a oni mnie ochorali dosłownie. Ja nie wiem, co ja im zrobiłam. Boże. Dobra, chociaż mogę pooglądać animację. Nie wiem, chociaż mogę o- pooglądać animację. Moje biedne płuca ciągle kaszle. Jest tu gdzieś ten zamek, może się zamkiem chociaż pocieszę. Ja dosłownie chlipkam. Animację. Chcę chociaż zobaczyć animację. Czemu tu nawet animacji nie ma? Nie, ja się obrażam na tą grę, naprawdę. Ja się obrażę na tą grę zaraz. Mnie nie interesuje przejście już tego poziomu. Ja chcę, ja chcę poprawić sobie humor, chociaż zobaczeniem jednej animacji, a nie drącym się jakimś metalowym stworem, który wywalił mnie z mojego ulubionego poziomu. Czuję się nieusatysfakcjonowana zupełnie. Czemu tu nie ma nocy? Chcę pooglądać sobie animację. No, no, ta gra mnie nie lubi. Chyba zmienię sobie grę o Backroomsach. Naprawdę, bo hitem jest to, że ja nie umiem rzeczy robić. I, i, i ta gra mnie nie lubi. I wszystko się w ogóle źle robi. I ja jestem bardzo unhappy. Nie wiem, co mam powiedzieć. No przykro mi się, kurde, zrobiło aż, no bo tak czekałam, żeby zobaczyć mój ulubiony poziom, a oni tutaj mi tak zrobili, takie kuku. Już mam to w nosie, szczerze powiedziawszy. Jak nie będę miała tutaj animacji, to ja przysięgam, że ja już zmienię. Ja zmieniam grę o Backroomsach, nie? To dla mnie to jest naprawdę, aż mi się przykro zrobiło, no. Czemu tak mnie potraktowała ta gra? No przecież ja nic złego nie zrobiłam.
No co ta gra mi zrobiła? No przecież ja się focham na to wszystko. Mój nos aż się obruszył i kataru dostał znowu. piętnasty raz w ciągu tego tygodnia. Się mam nos dzisiaj zakatarzył. Naprawdę to jest tragedia ostatnio z tym moim nosem. Jak wy widzicie i oglądacie na bieżąco moje odcinki, to ja dosłownie codziennie mam katar. To jest naprawdę tragedia. Się człowiekowi czasami odechciewa już po prostu z tego śmiać, bo po prostu budzę się i takie pierwsze, co mnie wita, nie siemano, tylko nic mnie, nikt mnie wita, tylko katar, siemano, dzień dobry, jestem dzisiaj z tobą i uciążę ci e, życie, uciążliwię cię, będę cię uciążliwić. Będę uciążliwy. Tam, taram, tam, tu w ogóle nie ma wejścia, po prostu no ekstra, nie? Ja już jestem... Nie. Ja nawet nie popatrzę sobie dzisiaj na animację. Ja się naprawdę zaraz zdenerwuję na tą grę, no litości! Że to powinny być aktualnie prawdziwe backroomsy. Fajne, ładne, prawdziwe backroomsy z wielością, ilością stworów, a nie tutaj jakieś wybrakowane tutki, no. No co to jest za tutek wybrakowany? No przecież tutaj jest tylko fajna muzyczka, hu, hu, śmiejmy się, cieszmy się. Zero jakichś potworów, zero jakiejś adrenaliny, tylko po prostu a przyjdź se, zjem cię i wyjdź se. Litości! Ja chcę tutaj jakichś rzeczy, a nie jakiejś łagodnej, fajnej muzyczki, bez żadnych potworów, bez animacji, które mnie ganiają na każdym kroku, jak chcę tutaj przejść. Ja się focham, tu nawet zamku nie ma. To co ja mam gadać? Ja nie mogę, nie. To jest tragedia po prostu. To jest tragedia na tym odcinku. Ja, ja uważam, że ten odcinek to jest jeden wielki fail. Dwie minuty mi jeszcze zostały. Świetnie, może jak się utopię w wodzie, to wszyscy mnie będą mieli gdzieś. Nie, nie mogę się utopić. Nawet się utopić nie mogę. Sz, naprawdę, no tragedia narodowa, no. Czy wy naprawdę nie umiecie zrobić normalnego backroomsowego świata? Tylko ja muszę się dopraszać, żeby zobaczyć chociaż jedną animację! Obecnie stwierdziłam, że ja tracę jakąkolwiek wiarę w tą grę. Ja, ja już się, ja już się wściekłam. Naprawdę. No tak lubiłam ten poziom i mnie z niego wywaliło dlatego, że, że co? Że co, że za wolno uciekam? Za wolna jestem? Tak? Za wolna? No to ja wam pokażę, jaka ja potrafię być szybka. Szybko stąd wyjdę, szybko stąd wejdę. Wyjdę i wejdę i robię dislike'a tej grze. Taka jestem szybka. Ja jestem bardzo fochnięta teraz. Nawet w zamku nie ma niczego, nie ma animacji, nie ma, ten poziom jest wybrakowany. Ja, ja uważam, że tu powinno być więcej rzeczy.
I co? I gdzie jest ten zamek to? Gdzie jest ten zamek? Jest tykanie. Świetnie po prostu. Co mi interesuje jakieś tykanie? Jak ja tu mam same wybrakowane poziomy. A tak się cieszyłam, że będę mogła pobawić się w hotel numer pięć. To przecież to jest tragedia. Jeszcze biegam po blacie. Świetnie. Jak ja bym umiała w prawdziwym życiu wskakiwać na blat i tak zeskakiwać, to bym miała połamane kolana. Ludzie, czemu wy mnie tak nienawidzicie w tej grze? No przecież co ja zrobiłam tym backroomsom? Prawda, to przecież to jest tragedia. Ja wiem już, w co ja będę grać. Ja będę grała w zupełnie inne gry o backroomsach. Ja pobiorę sobie te coś tam backrooms, coś tam, coś tam, te Escape to the Backrooms, czy tam Escape Backrooms, czy inne takie. Pobiorę sobie to i nie będę grała w nic na Robloxie, bo ten Roblox jest wybrakowany. Tak, będę teraz cały czas gadała o wybrakowaniu. Jak ktoś chce, to może sobie to policzyć. Przypnę serduszko. Jestem bardzo nieforemnie... Znaczy foremnie, nieforemnie. Ja jestem bardzo niepocieszona tym... O, już nawet nie ma tutaj światełka. Nie ma tutaj światełka, bo jest nienaprawiona winda! Jestem bardzo fochnięta. No dlaczego mi wszyscy tutaj odbierają tą przyjemność, żeby cokolwiek robić? Dwa poziomy już niestety były, więc muszę się z wami pożegnać, moi mili widzowie. Moje narzekanie chyba nic tutaj nie da i będzie tutaj, nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Ten odcinek był okropny, no przecież co tu się działo, no. Wstawię go, bo chociaż będzie jako fany moment i będzie troszkę śmieszny. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do widzenia. To byłam ja. Wpadajcie na moje social media. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Komentujcie, sub-, subujcie, łapkujcie. I teraz nie mam światła w windzie.